Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to Smart Domino. Jesteś dobry w te klocki? Jest to gra od sześciu lat na dwadzieścia pięć minut, od jednego do czterech graczy. A w pudełku mamy dwadzieścia klocków, są to cztery zestawy po pięć różnych klocków oraz sześćdziesiąt kart zadań. Są to zadania w pięciu poziomach, od najprostszego do najtrudniejszego. Poziom trudności został określony za pomocą koloru karty i kresek u góry. Czyli zielona karta to jest najprostszy poziom, a czerwona karta to jest najtrudniejszy poziom. Każdy gracz otrzymuje zestaw pięciu klocków. Łatwo je odróżnimy, ponieważ mają tutaj takie kropeczki jak na kostce do gry. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Talię kart tasujemy, a następnie wybieramy tyle kart, ile chcemy rozegrać rund. Czyli na przykład chcemy tyle rund zagrać, te karty odkładamy i tutaj będziemy wykładać pierwszą kartę. Widzimy, że to jest poziom drugi. I z tych klocków musimy ułożyć ten wzór. I pierwsza osoba, która to zrobi, wygrywa kartę. Z tych pięciu klocków układamy jak najszybciej ten wzór na karcie. Jeśli się komuś to uda, zabiera kartę i sprawdzamy, czy ten wzór się zgadza. W moim przypadku się ten wzór zgadza, a więc zabieram kartę. I następna karta jest odsłania-, odsłaniana. I każdy układa teraz taki wzór. Magia tej gry polega na tym, że nawet jeśli wydaje nam się, że nie umiemy ułożyć danego wzoru, bo nie pasują nam klocki albo nie umiemy wybrać odpowiednich, to zawsze powinniśmy być w stanie taki wzór ułożyć. Tylko po prostu musimy odpowiednio dobierać klocki i odpowiednio je układać. Gdy uda nam się ułożyć ostatnią kartę, sprawdzamy, czy jest poprawna, a następnie zabieramy tę kartę, bo udało nam się ją ułożyć. I koniec gry następuje wtedy, kiedy właśnie wszystkie karty z naszego stosu dobierania wykonamy. Liczymy, ile kart zdobyliśmy. Tutaj jest sześć kart, a tutaj jest siedem kart, czyli ten gracz po lewej stronie wygrywa grę. Jeśli dojdzie do remisu, czyli że gracze będą mieli taką samą ilość kart, to wtedy liczymy, ile poziomów najwyższego poziomu kart dany gracz zdobył. I wtedy ten gracz wygrywa. Tutaj jest jeden poziom niebieski i tutaj też jest jeden poziom niebieski, więc jedziemy dalej. Kolejny poziom to jest pomarańczowy i tutaj ten gracz ma jedną kartę pomarańczową, a ten gracz ma aż trzy karty pomarańczowe, czyli ten gracz wygrywa remis.
W grze mamy wariant rozgrywki Kompletne Szaleństwo. W tym wypadku każdy gracz otrzymuje swoje pięć klocków, a następnie tworzymy stosy zgodnie z poziomem. Pierwszy poziom, drugi poziom, trzeci poziom, czwarty poziom i piąty poziom. I musimy ustalić, ile kart będzie w stosach tych naszych poziomów od jeden do pięciu. Ważne jest, żeby pamiętać o tym, że karty z pierwszego i drugiego poziomu dadzą nam jeden punkt, gdy zdobędziemy takie karty. Karta z trzeciego poziomu da nam dwa punkty, gdy zdobędziemy taką kartę. I karty z czwartego i piątego poziomu dadzą nam trzy punkty, gdy ją zdobędziemy. I w tym wariancie gracze równocześnie próbują odtworzyć jakiś wzór na wybranej przez siebie karcie, ale pamiętamy, że im wyższy poziom, tym więcej punktów, bo za poziom czwarty i piąty dostaniemy trzy punkty, a za poziom pierwszy tylko jeden punkt. I każdy z graczy wybiera sobie wzór na karcie. Gdy uda mu się ułożyć właśnie taki wzór, zabiera kartę do siebie i jedziemy kolejną rundę. Oczywiście może się zdarzyć, że kilku graczy będzie układało ten sam wzór, przykładowo z poziomu czwartego. Wtedy wygrywa gracz, który jako pierwszy utworzy wzór z danego stosu. A w razie remisu należy podliczyć karty najwyższych poziomów. Gdy gracze mają tyle samo kart zdobytych piątego poziomu, to sprawdzamy karty czwartego poziomu. Jeśli znowu jest tyle samo, to jeszcze niższego poziomu sprawdzamy, aż w końcu wyłonimy zwycięzcę. Dziękuję za uwagę, a to była gra Smart Domino.